Cześć siemanko, z tej strony ziomki, Z G Ziomki Gaming. Zmieniliśmy nazwę. No i, no i tak wychodzi. Yy, jak coś, to w tle będziecie mogli słyszeć jakieś głosy, no bo jest, jesteśmy u naszej babci i są koło nas nasi kuzyni. No i no, kuzyni.
Kuzynka.
No to kuzyni, nie?
Lecimy. Duo.
Brobola daj. O nie, duo, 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 duo.
Dobra. Dzisiaj wybraliśmy sobie taki składzik. Shelly Gil.
Go nie dać. Cicho. On się chyba teraz na trzy strzały bije.
I za sto trzydzieści dwa. Czekaj, jest dobre pewnie. Kurde, sobie ścinkę. Witał mnie.
Dobra, dawaj.
A coś nie przejmujcie się, jak przechodzą.
No. No to takie debile są, nie? Dawno nie było odcinków.
No. Od tamtych wakacji dopiero ostatni był.
No. O kurde, on mi wjechał.
Ale cię wjechał w ból. On witał nas chyba.
Dobra, ob...
Ja go nie dojadę.
Nie, on...
On...
Nie, nie, on jest witał.
Ja go nie dojadę, bo on mnie weźmie w krzakach. Dobra, uciekł.
Dawaj, dawaj krzaki.
Kurde, Rico. Ricoszet.
Dawaj tutaj. Tak, schowaj się. Jezus, kurde. Jak on już wyjdzie?
Siema, Nita. Dobrze. Ja jestem pierwszy. Tu będzie ból na serio. sto procent. On jest dżinem.
No, on jest zginął.
Tyle parę hipów.
Patrzcie.
O nie!
O kurde. Dobra, dawaj go.
Dobrze, leży. Dawaj, leczymy się, leczymy się pomału. Na spokojnie, na spokojnie.
O kurde, Rico.
Na spokojnie, rikoszet.
Dobra, o, walić go, walić go, walić go.
O nie!
Kurwa ma.
Ja mam dżina.
Aaaa!
Pomóc ci?
No, proszę zajmij.
Leży?
Dobra, nice.
O nie!
To jest nie!
Rikoszet! Kurde!
Trzecie, ale y, nie, ja mam minus, nie, ja mam zero. Ty masz ile? Zero. No ty masz na piętnaście, nie?
Gdzie? No. Sorry, wyszło.
<coughs>
Bierzemy ten sam skład, czy inny?
Ten sam.
Dobra, lecimy. Bo ja przyciągam, a ty obijasz z ulta.
No, fajnie.
Hm.
Czekajcie sobie lampkę, bo jest ciemno u nas. Nie włączaliśmy światło specjalnie.
Lepiej się gra na ciemno.
Cicho.
W komentarzu napiszcie pozdrowienia dla kuzynów.
Pozdro.
Nie,
Wbijajcie do klubu Z G Ziomki. Znaczek strzała. Ona on ma tysiąc H P.
dwa tysiące, trzy tysiące, cztery tysiące, pięć tysięcy.
Ej,
Cicho!
ej, cicho.
No tu jest ból.
Weź go. Zabierz go? Tak, dobrze. Ja...
A, niestety nie dałem rady.
Zdechnę.
A nie, piąte.
Nie. Czwarte.
Piąte, a piąte, kurde. Zrób cięcie na chwilę. Dobra, na, na chwilę cięcie.
Zrobimy na chwilowe cięcie. Jesteśmy po chwilowym przerwie.
Przerwie.
Już weszliśmy do gierki.
Cicho, Lisa, bo już, już się zaczęło.
Mortis, Mortis.
Weźmiesz go? Bo ja tu mam Rico.
Nie wiem, ja wezmę skrzynkę i uciekam. Dobra, nie, uciekaj, uciekaj. Ja go bijam na daleko. Ja jestem wolny. Zaczekaj, Rico. Kurde. Ja sobie dałem.
Nie!
Nie, ja wezmę może ten.
Ale wywaliłem, no.
Ty może weź Rico?
Wywalony.
Właśnie Rico Szelka.
Nie, nie, Rico.
Ej, ej, Pimol, ej, Pimolosa.
Nie, Rosa, nie, bo to nie, to są... O, y, Rico to ja wezmę Colt.
Weź... Y... Ja wezmę Daryla, będę dojeżdżał.
Colta, Colta.
Buj, buja jest, bo ma złoto.
Ja wezmę Daryla.
Nie, dobrze jest, dobrze jest, zostaw tak, zostaw tak.
Buja jest, weź.
Nie!
Aj, sorry.
A, dobra.
Buja weź. No buja.
Wita.
Nie przejmujcie się tymi głosami.
To jest udawane. Weźmiesz to?
Da. Gości masz jakieś? Dwie skrzyneczki wolne.
Nie, nie, nie. Kolendy będą w tle, więc... Fajnie. Dobra, wyłączę tą lampkę.
Życzę wesołych świąt.
No. Już po świętach nieco, ale...
Szczęśliwego, i szczęśliwego nowego roku.
No, Sylwester już nie będzie nowy.
Kurde, Leonsa. Do legendy. Do...
Widać, widać.
Ej, uważaj!
No tak, co ty robisz?
Musimy chwilową przerwę zrobić.
Chwila przerwa.
A bo ja będę się siedział.
Dobra, wróciłem.
Jesteśmy po, jesteśmy po chwilowej przerwie.
Y, no prze, przerwie. No, no zdobyliśmy teraz drugie miejsce.
Mamy drugie miejsce, zdobyliśmy. Ja uratowałem gierkę.
No, urato... nie, nie uratowałeś, bo nie uciekłeś. Jakbyś uciekł, to...
Bo te murki! Szelka z ulta. Dobra skrzynka.
No.
Beatboxa sobie bije jeszcze. Ja też biję skrzynkę. Otworzymy razem.
Dobra. Gramy takim składem, bo jest dobrze.
A Darylem mogę uciekać. Bo jakby ziomek mój zginął, to tak. Idź tam to weź. Tylko uważaj na gości.
To są dwie. Tu jest Daryl.
Daryl?
No.
Dobra, idę dojechać go.
Kurde, mam jednego.
Br- mój brat.
Kurde, no dobrze.
No, gościu. Podaj gościu do
I dobra.
O, gościu.
O kurde. Uciekaj.
O nie!
Mortis!
A! A!
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, no.
A! A! Kurde, ja walę w murki, ty, ty. A! Uwaga, maj. Stary jest. Nie wiem. A! Dobra, jest Darylem. Ona jest moim bratem. Nie! A! Nie! Okej, teraz mi musisz bronić. Nie, pani ma H P.
Jeszcze dwa!
sześćset H P! Minus pięć.
Cztery. Ile? Na siedemnastej masz?
Na której? E, dwudziesta pierwsza.
O kurde. Dobra, to ja wezmę teraz może...
No dobrze. Ja wezmę Jessie, albo Poczko wezmę, Poczko.
Buja! We, weź, weź, weź,
Nie, nie, zostaw. Albo nie, ja biorę Daryla, a ty weź yy, Poczko. Poczko jest Poczko.
weź buja.
Nie.
Albo dwóch, ja wezmę albo Mortisa. Bo będziemy obydwoje uciekać.
Weź
Nie, dobra, zostaw.
Dobra.
weź,
Zobaczymy, jak będzie szło. Ej, dobra, cicho,
mogę wziąć buja.
Ja idę do góry po sztukę. Albo idź, bo ty uciekniesz, możesz rzucić. Ja wezmę tyle.
Poko jest dobry, jak jest dużo perków.
No. Ja mam na ósmej go, to mogę coś porobić.
Ja na siódmej chyba Poko.
Na szóstej, bo możesz go ulepszyć za na siódmą. Kolta mam z dwoma pary hiepami z Mortisem. E, fryzjerem. Leży? Kurde, kurde! Leży! Uważaj, uważaj, proszę, proszę, uciekaj, uciekaj. Ja go dojeżdżam. Leży!
To nie leży.
Obaloła.
Dawaj go, dawaj go.
Nie, nie ma było. Muszę, muszę nabić ulta. Chodź, bierzemy go zombie.
Ja nie
Nie.
Mortis się dojeżdża. On się, on się uleczy, to Wiesz co?
No możliwe. Ale uciekniemy.
Mi się ult ładuje, zaraz dojeżdżam tego.
Jeszcze mam poczkę u góry u mnie jest. Ja odrodziłam mu się Jessie. Gdzie ty jesteś?
Trzymam.
Masz blowa?
Mam dwa tysiące.
Ja mam ten.
Tylko
<laughs> Ty skąd to jeszcze nie poradziłeś? Ja też Mortisa nie zabiłem. Ej, uważaj. On nie wie, że ja tu. On nie wie, że ja tu jestem chyba.
Nie wiem. Kurde, źle sobie dałem na piłkę. No oni mają na siódme tutaj.
Uciekaj, Colt leży.
No tyle.
Uciekaj. Uciekaj od tej agresji, uważaj. Ja mam ulta! To jak coś będę leczył. W ostatniej osobie. Albo jakby na wszelki wypadek.
Ja zobaczę.
Ej, uważaj na tego robocika. Nie wiem. Kapimy, kapimy.
Siureta.
Mamy...
Dobra, dojeżdżamy?
Na pewno oni ten. Na pewno oni przeżyją.
Dojeżdżamy, bo ja mam ulta.
Dobra, dojeżdżamy. O kurde! Sam dostałem?
No!
O kurde! Nie wiem, cię. Bo myślałem, że ty jesteś też.
No właśnie.
Ja użyłem ulta!
Ja jestem, ja jestem tak strasznie ten.
Mam skrzynkę. Ty bice beatboxa. I otworzymy. Chodź na jakąś inną mapkę. Chodź na prezenty może.
Dobra, prezenty.
Ty bierzemy kogo?
Yy, dobra, my sobie tu ustawimy, jak mamy to zrobić i...
Ja wezmę Daryla, bo jest dobry. A nie, co my dajemy?
Wybraliśmy skład. Naprawdę niezły. Dobra, będzie, może się uda.
Co tu pani D, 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 D.
Cicho.
Ma, dawaj, dojeżdżamy go, bo jest słaby. Dawaj, dawaj sobie.
Dobra, sorry za to, ale wytniemy to.
A! A! A!
Kurde, kartę!
Może ja to lepiej? Oni mnie dojeżdżają. Ale wjechałem. Widziałeś to?
No.
Ty tak walczyć nie ma, ja wierzę w ostatniej chwili.
Minus jedenaście minut.
Ej, pomogę! Ej! Nie.
Kurde!
Uciekaj! Gaz! Kurde!
Dobra, widzowie, to niestety...
Dobra, idziemy na prezenciki.
Dobra, gramy jeszcze prezenty
Wbijamy beatboxa i otwieramy. Może dropnie nam się coś.
i będziemy...
Otwieramy beatboxa i...
I kończymy.
I nagrywamy z...
Farminga.
A nie z Fify?
Nie, nie, farminga może. No.
To chwilę poczekaj, a to będzie sterowanie niestety.
No, to jest najgorsze. O kurde, ale mają dobry skład.
Oni mają Sandy i Bula.
No.
Dawajcie mrowy.
Dobra. Gdzie? Chciałabyś. Idę po prostu. Szybko trzeba lecieć tam. Ty jesteś Mortisem szybkim.
Y,
Kurde, mi to z... kieruje. Nie, gdzie? Nie zostaw mnie. Nie! Adrian, nie daj się!
nie da rady, no to jest za słaby
Dawid! Ty Dawid. Dobra.
Dobra. No niestety.
Może idziemy teraz na, na nagrodę.
Otworzymy sobie skrzyneczki, nie wiem. Będziemy już kończyć, bo już jest jedenaście minut.
trzynaście.
No. Dobra, otwieramy skrzyneczkę.
Skrzyneczki. Na raz, dwa, trzy otwieramy.
Trzy, cztery,
Trzy, cztery. O, pięć gemów.
trzy gemy.
Pięć gem. Brawo. Dobra, kończymy na tym z...
Na ten odcinek wesołych świąt, Szczepana, no i tak dalej.
Z...
Elo.